Siemaneczko, nie robię, z tej strony Badi, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Hof Bergman. Jest oczywiście ze mną dwa razy Jarek Jarek.
Siemanko, siemanko, siemanko.
Ty, dwa razy cię widzę.
Jak mnie dwa razy widzisz?
Jeden biega, kurde, w tym przy ścianie <laughs> w garażu, a drugi wyrzuca trawę.
Ale ja nie, no ja jestem tu w siarce.
To czemu ty wyrzucasz trawę?
No tu wyrzucam, bo to zanim ja tam dojadę, a tu widzę maszyna pod nosem, to zaraz ją tam wessa wszystko i...
Tyle trawy z jednego takiego małego zbiorniczka?
A z dwóch. Ja bo kosiarkę chcę schować do garażu, bo taczkę schowałem.
Aha.
Taczkę schowałem, to schowałem, bo na razie tego nie będziemy potrzebować.
Moi drodzy, weźmiemy, zanim weźmiemy, ja kupię dwie maszyny na naszą farmę. A ja już wam mówię, jakie te maszyny to będą. Będą to bardzo fajne maszyny, tak sądzę.
Sądzisz?
Tak sądzę.
Ale nie jesteś przekonany do tego.
Tak, Jerry pójdzie sobie je odebrać.
O cię panie.
I sprawdzi. Oczywiście, że tak.
To ja znowu mam sprawdzać, co żeś tam znowu już narobił?
Milcz, bo każe wychłostać.
<laughs>
Dobra, możesz przyprowadzić maszynę.
Maszynę?
Tak. Albo ja przyprowadzę dla ciebie. O, no.
No to już się boję normalnie. Już jak ty mi będziesz maszynę przyprowadzał, to strach mnie ogarnia. I tak w ogóle to trzeba byłoby mojego dojcza trochę naprawić, nie? Bo on tam na wykończeniu jest, prawie że.
Trochę naprawić. O, do 80 mi ping skoczył.
O, na zakręcie mnie schwyciło. Mam nadzieję, że tam ładnie miejsce zrobiłeś na podwórku.
Ja ładnie miejsce zrobiłem na podwórku. A skądże znowu, chłopie, o czym ty do mnie mówisz? Ło! <laughs>
Co ty zrobiłeś, kurde? Co ty wysypałeś?
Pomę.
A po co? Żeby zebrać, żeby zrobić ten kawałek, kurde, trawy?
Bo mi tu przeszkadzała.
A, bo...
Nie, żeby ją przerobić w kostki, bo się już na ten nie mieści przecież. Na strychu mam maksymalną ilość.
Proszę bardzo. Ty lubisz ETS-a.
O cię panie. O cię panie. Coś ty zakupił za sprzęt. To będziemy tu ładować, panie.
Tu będziemy ładować wszystko, kurde, to co nam jajka, sery,
To jajka to wiesz, to jajka to jeszcze nie teraz.
trochę mieladży. To dość porządnie. Co zakupione? Zakupione została ciężarówka marki MAN i przyczepa albo naczepa marki naczepa z reklamą.
Marki Krone.
Nie ma czegoś takiego jak marki Krony, to jest tylko reklama Krony, a naczepa jest, kurde, naczepą.
Nie Krone to zbudowało?
Nie.
To oszukują nas?
Wziąłeś się za tą robotę, co nie trzeba, no ale dobra.
No jak nie trzeba, zaraz słomy też będziemy sprzedawać, czy nie sprzedajemy słomy?
Na razie to są fajne zadania, panie.
A, no to jak są fajne zadania, no to bierz jakieś, ja tylko tutaj skończę to i idziemy w pole, no.
Tak o, ja ci wezmę zadanie za... O kurde, są dwa przegubowe. Jedne za 18 tysięcy. Pożycz przedmioty.
To już jakaś kurde orka wielka.
Kultywowanie. Cyk. A drugie jest za 13 tysięcy, też kultywowanie. Pożycz przedmioty. Ok. Także dwa zadania. W sumie mamy same kultywowanie, dwa pola. Ja już sobie wezmę przegubowca i pojadę na pole numer 21.
To to największe zapewne, co? Coś ja tak czuję, że 21 to największe chyba.
Największe to jest 19. A,
Ty, a w ogródku ty byłeś czy nie byłeś w ogóle?
nie.
Byłeś. Nie patrzyłeś, czy warzywniak się urósł, czy nie urósł.
Szczerze nie. Ja tu poważne interesy muszę robić.
Dobra. Ważne interesy.
No, widzisz, u mnie też ladży. To nie wina.
Coś ty, kurde, zawinają jakieś dziadowskie te.
To tylko takie niestety maszyny. Ja mam Johny Deere'a tego przygubowego.
O, teraz może być, bo jest ten automatyczny zapis. Dobra, gdzie ty jedziesz?
Ja jadę na pole 21, a ty chyba na dziesiątkę.
Ja na dziesiątkę.
User joined your channel.
Dzień dobry.
Siema.
A ja na dziesiątkę, no.
Wszystkich serdecznie.
Ty, a jest jeszcze 18 zrobienie? Nie. Ty, 18 i 21, co ty mnie oszukujesz, ty?
No to osiemnastka, no, to osiemnastka.
Witamy, witamy, witamy was serdecznie.
Pomyliło mi się po prostu.
<laughs> Powaliło mnie tu. Nie, no spoko. Ja tu mam jechać, no dobra. Tak, żeś mnie załatwił. Okej.
U, ja cię pierdzielę, jakie to jest przestrzeń.
Ty, a to może ja ci pomogę. A dwa takie same sprzęty?
Nie. Znaczy kultywowanie tak, a... No przyjedź, zobaczysz, kurde. Jak da radę, to będziesz robił, jak nie da rady. Orkę można było zrobić, nie?
To jadę. To jadę do ciebie w takim razie. Co tam, bandzioszka?
Także...
A ci pomału.
Odbębniłeś swoje warty?
Nie.
3,
Nie byłeś w ogóle?
Nie.
6. O, patrz, pinga mam teraz 200.
To ty... No to nie wiem, o co come on. To w takim razie serwery tego padają. Gianta.
Nic nie pada. Wszystko działa. O!
No nie, bo teraz u mnie jesteśmy. Znaczy u mnie. No ja wziąłem od Badiego save'a i u mnie założyliśmy, nie?
To daj mi save, ja wam założę i sobie zobaczycie.
Nie będę już dawał nic, kurde.
Czemu? No to tylko zobaczysz, Boże kochany, przecież to tylko save.
Bo mi się nie chce, kurde, znowu na nowo odpalać, zresztą robię nagrywkę odcinka.
No dobrze, no to po nagrywce możesz dać, wejdziecie, zobaczycie i tak dalej. No kurde, no co to jest za problem?
No po nagrywce to może, myślałem, że teraz.
No brawo. Cztery wysyła ci nagie zdjęcie, znaczy... No. <laughs> No, wiecie, no.
O ja. To za chłop, nie wierzę.
Mi się zdaje, że też te drzewa tutaj dużo dają. Ale mogę się nie znać.
Pobierz. Kompresuje jeden plik.
O, wujek dojechał.
Tak jest.
Twój save tylko 4,5 mega waży? What the fuck, a taka matachka, jaka taka.
Ty, z jaką prędkością ty robisz tą kultywację?
15.
A ja 6 na godzinę.
Dobra, zapis. 9 trzeba będzie zrobić.
No ale te człowieku, ja tutaj jelonkiem tym największym robię, no to...
A ja co mam? New Hollanda jakiegoś.
Holanda przegubowego.
T9 480. 8 na godzinę.
Pod górkę.
No. 7. 6.
5.
Kurde, ja myślałem, że to pójdzie jak burza taki sprzęt. Ale kamieni tutaj masz na tym polu? To nie.
Ale bym se.
To nie moje kamienie.
Ctrl C. Teraz tak. O, na dysku C brakuje miejsca. Jak to tak? To niemożliwe.
Wykasuj te pornole.
No.
Nie, na dysku C nie ma pornoli. Dobra, save game 9.
Za to są na D, E, F, G, H i J. <laughs>
<laughs> No dobra, dodane. Zobaczymy, czy to zatrybi.
O, na płaskim to i u mnie 15 idzie.
Ty, a co ty tak pod skos, kurde?
Tak jak wjechałem z ulicy, tak jadę, no. Skąd ja mogę wiedzieć, jakie to pole, czy to takie, czy to takie, czy to srakie. Oddzielam połówkę. Po co mam się kręcić jak po kalesonach, jak tu ładnie tak jedno obok drugiego będzie szło, chyba.
Tak ni w dupę, ni w oko. A to koło naszych kur nawet blisko.
O, to trzeba do kur będzie zajść, zobaczyć.
Super, bo to od razu te mody, które Badi ma wybrane, to od razu je zapina.
No, no to nie wiedziałeś o tym?
Teraz się nauczyłem. Ła to kurde, to easy peasy, lemon squeezy.
O.
Kontynuuj. I teraz tak, nazwa serwera Dear Badi and oh, pa, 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 pa.
I to tutaj też przytulimy jakieś ładnych parę groszy, co?
No 18 koła. Minus wynajem maszyn, no to gdzieś koło powiedzmy 14. Bynajmniej tak liczę, koło 14.
No a tej słomy co, nie chcesz sprzedawać? Czy chcesz? Czy jak? Czy co? Czy po co? Czy gdzie? Czy kiedy?
Może sprzedamy.
A akurat jak już jest załadonek ten, jak już kupiłeś tą naczepę,
No bo tam dla kur to mamy 32 sztuki już, nie?
to ten.
To tam powinno styknąć. Na jakiś czas. Zobaczymy, czy tu jeszcze zadania będziemy mieli. No jak to się mówi? Z tymi sianokosami, bo tak widzę, kultywację teraz nam dają.
No ale bo czekaj, a te pole nie było koszone przez ciebie?
Nie, dziesiątka była koszona tam z boku. Widzisz tam, gdzie ten słup? Na dole? To tam było koszone.
Mhm.
A z górki to ciśniesz tym New Hollandem.
Ile?
Stój.
15.
Stój.
15.
Ale te kurde, ten kultywator też masz szeroki.
O, nie wiem, czy nie większy niż twój.
Chyba raczej tak. Mam wrażenie, że nawet więcej mocy masz, panie.
Może być.
Bo on tak jakoś to...
480 jest tu napisane na tym, na naklejce.
No mówię, że te jelonki to szroty.
<laughs> No, ale w Stanach bardzo popularne, no. Chyba że robią dwa rodzaje.
Ta, szroty i szroty.
Szeroty i większe szeroty. Też w Polsce chyba dużo jelonków nie ma, nie?
Nie.
Dużo jest.
Jest dużo? A nie więcej jest New Hollandów?
No bo to są te...
No nie Holandy, tak, bo tańsze. Chociaż nie do końca.
No.
New Hollandy są za to twardsze, bo te jelonki to takie szroty.
Dobrze, moi drodzy, serwer w razie czego stoi.
Łokidoki, łokidoki, jak skończymy te pole, to przyjdziemy do siebie.
Znaczy do siebie w sobie.
<laughs>
Tylko że będziesz miał nieaktualnego save'a, więc...
No to tyle to w razie czego doślesz, to przerzuci, ale sobie zobaczycie, jak to chodzi po prostu.
A co, dedyka nam postawiłeś? Dziękuję ci uprzejmie.
Uważaj, bo zaraz się dedykiem puszczuję.
Tak, to wiesz. O. Oho.
To, laga dostałeś?
No, chłopie, 2,5 tysiąca mam.
<laughs> Ale jaja. To ty bogaty jak 2,5 tysiąca masz. <laughs>
I rośnie. I zobacz, a wy się śmialiście, kurde, wczoraj ze mnie.
I rośnie.
No to proszę bardzo, no, nawet w miejscu stoję. Wyszłem se z tego, a ciągnik stoi.
No. Zaraz nie, poczekaj, jak ci się odblokuje, to zaraz nie będziesz stał w miejscu.
Tylko nie wiem, czy ten las cię zatrzyma. Obstawiam raczej te drugie.
2100. 2100. I jesteśmy u Jerego.
I rośnie, i rośnie. Kto więcej? 2200, kto da więcej?
Weź na wszelki wypadek zapisz.
No, to jest automatyczny zapis. Jakby co? Moi drodzy, prawda jest taka, że Badiemu się po prostu nie chce robić, nie? I on tam specjalnie dużym palcem mu nogi zagniata ten kabel od internetu, żeby powiedzieć, że mu odcięło, nie?
O! O! Ruszyło. Yeah. O! O!
O, o, ja, widzisz?
O! O!
Razu, jak tylko powiedziałem, nie?
O! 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 O!
To do tyłu, do przodu, gdzie ty jedziesz, chłopie?
Ty tak nie zostawiaj takich plam, bo na mnie zapłaci. Ja na razie nic nie mogę zrobić.
Badi nie może koło brać.
A żebyś wiedział.
Na razie to ja widzę, że ty się kręcisz w kółko.
To po co ko mnie jedziesz?
Nie wiem, co próbujesz zrobić,
No, na razie to próbuję cokolwiek zrobić, wiesz?
ale na pewno ci to nie wychodzi. Ja koło ciebie jadę.
Masakra.
Ja ty się kręcisz w jednym miejscu w kółko.
No bo chłopie nic nie mogę zrobić. Nawet teraz zatrzymać się maszyny.
Wiesz o tym, czy nie?
No wiem. O.
<laughs>
<laughs>
Jest, ja będę musiał sam kończyć, no. Tego to dochodzi. Masakreła.
Dobre, dobre.
To specjalnie robi, nie?
Jak specjalnie. No. Co mi tam zależy?
Przyjaciel.
Robić mu się nie chce, po prostu, nie?
Tak, wziąłem zadanie, robić mi się nie chce, ty kurde dziadu karwalijski. No, ruszysz się w końcu? Chcę jechać. Aha.
Dobrze, że to kultywator, to przynajmniej nawet jak cię wyrzuci przez pół pola, to chociaż zrobisz kultywację, nie? Przyspiesz robię.
No wiesz co, w ogóle cokolwiek chcę zrobić, ale na razie to mój ciągnik sam nie wie, co chce zrobić. No, on ma swoje <laughs> życie. Mój ciągnik ma swoje życie, kurde.
No to teraz wiesz, jak się my czuliśmy wczoraj, nie?
Ty, no ale to nie moja wina, no zobacz, no u ciebie to samo się dzieje, no bo no.
No, moja też nie, no. Dobrze, zaraz będziemy ten. Zaraz pójdziemy do pandy.
Pan to będzie to samo.
Zobaczymy, czy u pandy jest samo. Jak będzie to samo, to będzie wiadomo, o co chodzi.
No. O co chodzi?
A jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze, tak?
No, cicho, w końcu prosto jadę. To może coś być. No, do 4000 doszło. Aha.
O kurde.
O, cicho, coś tam robię. Tylko nie wiem, czy nie zatrzymam się na tym płocie przy kurach, ale... O! O!
<laughs>
<laughs> Takie zrywy jak Perez przy seksie, kurde. Ło! Nie, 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 nie. I drzewo. Pięknie zaliczone.
Później maszyny popsute. I mówię, kurde, maszyny zepsute.
Ty w ogóle robisz? Bo ja cię nie widzę tutaj na tym polu. Weźmiesz się w końcu za robotę?
Aż pół pola mam zrobione.
Gdzie? Kto to widzi?
<laughs>
O!
Oho.
O! Ale dzwon. Dobrze, że stała ta hala, kurde, tutaj z tymi. Obok kur to. Zatrzymałem się, bo nie wiem, gdzie bym się zatrzymał.
Pandziorek, będziesz jutro w Poznaniu?
Nie.
To tak pieści mordę lizał. Myślałem, że się cię spotkam, to...
Ja będę, chcesz?
No, dawaj.
Ja jutro będę chciał. Flaszkę jakoś zrobimy?
Pewnie.
Ale to nie wrócę do domu na noc.
Wiesz, ja mam hotel zarezerwowany.
To muszę ze dwie flaszki wziąć. Ze dwie flaszki wezmę. Radę?
No, powinniśmy dać radę.
I będzie krucho.
Mi się zdaje, że jakbyśmy się pozbyli większość tych, kurde, drzew liściastych.
Bardziej ty powinieneś dzisiaj do Pereza na grilla pojechać.
A, jak się grilluje chłopak sam, kurde.
Części się nie pozbędziesz, bo one są poza granicami, tak jakby, nie?
No.
Znaczy ręcznie się nie pozbędziesz, nie?
On to niech se ustawi lepiej ten mikrofon, kurwa, i tą klawiaturę, bo chłopie nie szło ujebać, kurwa, dlatego, kurwa, przyszłem tutaj na dół.
Żebyś albo w mapy pogrzebać.
No już, kurwa, klapa od sedesa ciszej chodzi, kurwa, niż...
<laughs> O kurwa.
Ty no chłopie, no tak zaczął napierdalać, że chłopie nie ujebałem przez słuchawki. Myślałem, że mi uszy wypierdoli. Jak?
Ty, panda, ty też go słyszysz, tego przerywanego?
Tak.
A ja was słyszę normalnie. Ale za to, kurde, grę to powiem ci... No, no. Mój ciągnik stanął w miejscu.
I mówisz, już się napracowałeś, tak? Jednym słowem.
Poniżej 950 pinga mi kurwa nie zaszło. Od jakiegoś czasu. Nawet teraz już do maszyny nie mogę wejść. Maszyna sama chyba.
Dobra.
O! Weszłem.
Dobra, Badi, zapisuj sobie. To my kończymy w takim razie i będziemy dawać gdzie indziej.
Znaczy to ty se zapisuj, bo ja to bo ty masz.
No ja zapiszę grę, a ty zapisz sobie tam OBS-a, nie?
Ja nie mogę aha, tak.
A Badi, o kurwa, nie włączyłem.
Nie, włączyłem akurat, przyjacielu. No.
To nie wiem, Jerry, będziesz wrzucał tego save'a na teraz i odpalamy na nowym tym waszym save'ie, czy...
Dobra. Elo.